Swojego czasu był popularny klip z podcastu Johna Rogana, w którym mówił, że zimna kąpiel, wejście do lodowatej wody przed treningiem może kilkukrotnie zwiększyć testosteron. Jak ty na to patrzysz, jak na to patrzą badania, co ty o tym powiesz?
Fajny temat, bo rzeczywiście był taki materiał, były takie doniesienia i są takie obserwacje. Może zrobię krok wstecz, powiem o tej zimnej wodzie, bo to jest też dużo, dużo podopiecznych nas o to pyta, więc od razu ten wątek wrzucę. Warto wspomnieć, że nie należy wykonywać zimnych pryszniców po treningu, bo wtedy twoje naczynia krwionośne są rozszerzone, mięśnie są elastyczne, ciśnienie jest podwyższone i wskoczenie do zimnej wody czy pod zimny prysznic może spowodować, że okej, zredukuje to stany zapalne, jednak nie jest to bezpośrednie wskazanie po treningu, no i dodatkowo negatywnie wpłynie na twój układ sercowo-naczyniowy, zaburzy krążenie, bo to wiesz, dojdzie do takiego ekstremalnego obkurczenia nagle tego wszystkiego, co masz porozluźniane, rozciągnięte, rozszerzone, więc to jest taki jakby pierwszy temat. Zimne sprawy nie po treningu, unikać zimnej wody po treningu. Ale wracając do twojego pytania, zimno przed aktywnością fizyczną, a zwłaszcza jego wpływ na testosteron, to rzeczywiście istnieje kilka badań klinicznych dotyczących wpływu takich kąpieli na gospodarkę hormonalną. Pierwsze takie badanie, i to jest chyba to doniesienie, to jest chyba z tego, co pamiętam, mogę się teraz mylić, że właśnie w tym podcaście było opowiedziane na podstawie tego badania, że takie badanie w 1977 roku japońskie przez japońskich badaczy, nie wiem, czy dat nie pomyliłem, ale to pewnie jak zwykle z liczbami na podcaście. Ono zostało opublikowane przez japońskich naukowców i oni porównywali oni porównali ten wpływ zimna przed, jak i po treningu w korelacji z poziomami testosteronu u mężczyzn aktywnych fizycznie, co jest istotne. No i badacze udowodnili, że zimno przed treningiem podnosi wartość tego hormonu bardziej niż ekspozycja na niskie temperatury po treningu, która wręcz obniżała tą aktywność treningową. I tutaj wniosek jest taki, badanych, różnych tam doniesień i także moje spostrzeżenie, obserwacja, że dużo chodzi o te właśnie stany zapalne. Podczas treningu dochodzi do mikrourazów włókien mięśniowych i ich odbudowa, regeneracja powoduje właśnie sekrecję hormonów i ten wzrost hormonu, wzrost testosteronu tak naprawdę po treningu odbywa się właśnie po treningu, a nie w trakcie aktywności fizycznej, czyli kiedy ty się regenerujesz. I wskoczenie do zimnej wody, obkurczenie tych naczyń krwionośnych, redukcja tych stanów zapalnych, które akurat po treningu są pożądane, powoduje czy skutkuje tym, że ten testosteron się nie podnosi tak, jak się podnosić powinien. I znowuż taki ciekawy wniosek, czy jakby badani w ogóle nie wskakiwali do tej zimnej wody przed treningiem, bo takie porównanie nie zakładało to badanie takiego porównania, to czy u nich też i tak by się ten testosteron nie podniósł przez ten właśnie trening, więc to jest tak z tymi badaniami niestety jest. Potem dalej badanie niedawne w miarę, no bo to jest badanie z przed, aha, jeszcze były dwa badania, to jedno takie wcześniejsze z 2007 roku. Tam analizowano wpływ zimnych kąpieli na poziom testosteronu u mężczyzn z nadwagą, czyli u mężczyzn otyłych, więc to jest istotne. I badanie pokazano, że taka regularność 5 minut dziennie przez 5 dni powodowało wzrost poziomu testosteronu. Również optymalizowało tą gospodarkę hormonalną u tych mężczyzn otyłych. Tam trzeba pamiętać, że u nich jest ta większa aktywność tej aromatazy, czyli konwersji testosteronu w estradiol. I tam również to wykazano, że ten efekt jest pozytywny. I trzecie badanie, 2014, czyli jeszcze mniej, niedawniej, pokazało, że zanurzenie w wodzie tutaj już dłużej, na 20 minut, więc już dla hardkorów, powoduje także wzrost poziomu LH. LH to jest lutotropina, to jest hormon przysadki odpowiedzialny za stymulację jąder. Tam są komórki Leydiga, Sertoliego, na jedno wpływa LH, FSH, ale to jakby nieistotne. Powodowało właśnie, że przysadka działa aktywnie i jeżeli oś podwzgórze, przysadka gonady, czyli jądra jest sprawna, to taki zimny kąpiel przez stymulację przysadki i założeniu, że cały organizm działa prawidłowo, powodował również ten wzrost poziomu testosteronu. Więc to jest ciekawe. Ale tak jak powiedziałem, no, w internecie dużo jest takich anegdotycznych przypadków, czyli indywidualnych, które eksperymentatorzy udowadniają, że stymulacja zimnem w postaci pryszniców, a przede wszystkim zanurzenia w zimnej wodzie, bo czym innym jest właśnie takie zanurzenie, czy takie morsowanie, czym innym jest ten prysznic, ale generalnie przez stosowanie tego przez 5 minut dziennie może już fajnie wpływać na poziom testosteronu i poziom LH. Natomiast znowu podsumowując, warto zwrócić uwagę na to, że istnieje różnorodność takich badań i są takie, które zupełnie nie wykazały znaczących zmian w poziomie testosteronu po zimnych kąpielach. Więc jak zwykle istnieje wciąż potrzeba dalszego researchu w celu lepszego zrozumienia działania zimna, no i potwierdzenie tych wyników przez niezależne ośrodki badawcze, bo to jest taki może temat trochę kontrowersyjny, trochę teoria spiskowa, jak ja to często wspominam o tym, że towarzystwa czy jakieś instytucje, które tam powodują krioterapię czy kriokomory tworzą, to one mocno inwestują w te badania, żeby pokazać, że taka właśnie krioterapia czy wejście do kriokomory ten poziom testosteronu zwiększy, więc jest dużym interesem tych firm, aby badania w taki sposób to wykazywały, ale to już jest jakby poza tym, o czym tutaj mówiliśmy.
To jest ważne, że to dodałeś, bo myślę, że w wielu dziedzinach taka sytuacja ma miejsce, ale też taka myśl mnie naszła, że ten wzrost testosteronu spowodowany zimnem może wynikać z tego, że jak wychodzisz z tej lodowatej kąpieli, to czujesz się taki alfa, czujesz się taki niepokonany i tu właśnie chcę przejść do tematu własnych wierzeń, może sposobu myślenia, a poziomu testosteronu, bo tak słyszałem to było od youtubera, który nazywa się Hamza, nagrywa właśnie takie różne poradniki i nie tylko, i mówił, że u niego to jest takie, można to nazwać bro science, czyli takie nieudokumentowane coś, co pomiędzy sobą ludzie mówią, że stawał przed lustrem i mówił sobie, masz wysoki testosteron, taka manifestacja można powiedzieć, i że dzięki temu zwiększył mu się kilkakrotnie ten testosteron. Czy badania mówią coś na ten temat? Jak ty patrzysz na tą kwestię?
No, wiesz co, to jest bro science, ale tutaj naukowcy będą mnie szykanować, że ja czasem lubię taki bro science, który nie zawsze jest poparty szerokimi metaanalizami czy przeglądami systematycznymi, tak długo jak coś rzeczywiście działa, bo jasne, z jednej strony sam ten mindset, on bezpośrednio nie wpłynie na twój poziom testosteronu, czyli tutaj to nie zachodzi takie zjawisko, że ty sobie coś mówisz i masz ten wysoki poziom testosteronu, bo nie możesz sobie zwizualizować wysokich poziomów wartości hormonalnych i osiągnąć je samą wiarą, ale własne przekonania mogą pomóc w zachowaniu po pierwsze stałej motywacji, wytrwać w swoich postanowieniach i zachować dyscyplinę swoich działań. A to jest kluczowe do regularnych treningów, trzymania się diety i samozaparcia w osiąganiu celów pomimo wielu przeszkód. Bo dzisiaj źle czujesz, dzisiaj ci się nie chce, a dzisiaj coś tam mam spotkania, nie mam kiedy pójść na trening, o, a dzisiaj tu mi ładnie zapachniało z piekarni i sobie tam bułeczkę kupię, a jest gorąco, to może pójdę na lody. I to są tacy przeszkadzacze właśnie tych postanowień. No a jeżeli ty masz ten mindset, tak jak powiedziałeś, staniesz się przed lustrem, mówisz mu, tak, wysoki poziom testosteronu, cisnę, jedziemy na grubo, no to jak przechodzisz obok takiej piekarni, cukierni, lodziarni, czy jesteś bardziej zapracowany niż zwykle, to potrafisz sobie powiedzieć, no nie, jest dyscyplina, jest dieta, jest trening, ciśniemy i rzeczywiście to przekłada się na poziom testosteronu, więc ja uważam i obserwuję to wśród swoich podopiecznych, że im więcej wiary masz w przyszłe osiągi, tym łatwiej je uzyskać. I co ciekawe, wysoki poziom testosteronu budzi w mężczyznach chęć do działania, motywację i energię. Więc popatrz, wystarczy, że zaczniesz mieć te takie przekonania, tą motywację i tak dalej, a już potem testosteron zrobi resztę i pozwoli ci to utrzymać, więc to jest tak jakby samo napędzające się koło, jest niesamowity mechanizm, ale rzeczywiście tak to działa. I nawet ostatnio byłem na treningu z Przemkiem Górczykiem, który mówił, że bardzo mu się nie chciało, ale gdyby miał iść sam, to by nie poszedł, ale dlatego, że ja go wyciągnąłem, to poszliśmy i na treningach naprawdę, naprawdę robił robotę. Nie to, że nie chciało mu się realnie, tylko nie chciało mu się może bardziej psychologicznie, a fizycznie dał radę i naprawdę ten efekt po treningu był mega fajny, więc rzeczywiście te własne przekonania, ten mindset, to nastawienie robi robotę. To nie podnosi poziomu testosteronu, ale powoduje to, że to, co ty robisz dzięki temu, to poziom testosteronu ci rośnie.
Tak samo sam nasz mindset może wpływać na naszą postawę ciała, a swojego czasu było głośno właśnie o pozycji siły, która niby zwiększała właśnie taką pewność siebie i tak samo nie jestem pewny, czy odnosiła się też do testosteronu, ale bardzo możliwe, że taka pozycja siły przybierana na kilka minut zwiększała tam poziom testosteronu, więc mindset naprawdę coś w tym jest i ciekawi mnie, jak wyglądają twoje zalecenia w tym temacie do twoich klientów, jak im mówisz, zacznij wierzyć w siebie, zacznij wierzyć, że jest to możliwe, czy jak wyglądają twoje zalecenia?
No właśnie, to jest bardzo dobre pytanie, bo to jest obszar, którego niestety jeszcze nie adresujemy. Podopieczni, którzy do nas trafiają, to są osoby, które wykonały ten pierwszy krok. To są osoby przekonane, w pewnym sensie zmotywowane i zdeterminowane albo negatywnie, czyli że jest tak źle, że po prostu mówią, no muszę coś ze sobą zrobić, albo pozytywnie, czyli właśnie poczytali, posłuchali podcastów, przeczytali różne artykuły, obejrzeli filmiki na YouTube i tak dalej i uwierzyli w to, że dadzą radę i przychodzą do nas, żebyśmy my mogli ich dalej poprowadzić. Więc to pytanie, które zapytałeś, my tego nie robimy, bo pracujemy z takimi osobami, które de facto tego nie potrzebują. Rzeczywiście czasem trafi się ktoś, kto tego wsparcia takiego mentalnego potrzebuje, natomiast działamy w taki sposób, że on dostanie naprawdę fajne suplementy, dostanie rzeczy, które bardzo szybko pokażą mu ten pierwszy efekt, żeby ta motywacja u niego się pojawiła.
Ale wciąż rzeczywiście brakuje mi tego, brakuje mi jeszcze zaadresowania tego obszaru, żeby ludzi coachować, jeśli to jest dobre słowo, może bardziej od tej strony psychodietetycznej, psychologicznej, bo rzeczywiście znam takie osoby, na przykład Paweł Widawski, który mocno pracuje z takim mindsetem, przekonaniem i też miałem paru podopiecznych, którzy ode mnie poszli do Pawła po to, żeby on u nich bardziej nad tym mindsetem popracował, więc tak, warto to robić, natomiast my pracujemy z osobami, które już to mają i pomagamy im to jeszcze nakręcić, podciągnąć, ale ten pierwszy krok jest od nich wymagany.
Mhm. To jest też interesujące, że z czasem wszystko zaczyna działać jak kula śnieżna. Zaczynamy robić jedno, zaraz przekłada się to na drugie i nagle jesteśmy już nie do zatrzymania.
Tak, to mi ułatwia pracę, bo dzięki tym mechanizmom właśnie ci ludzie dostają tego boosta, ten wzrost, ten postęp i chcą pracować dalej.
Ale to był tylko przedsmak. A cała rozmowa już dostępna od piątku na moim drugim kanale podcastowym. Link w opisie. Jeżeli dotarłeś do końca, to zostaw w komentarzu taką oto emotkę małpki. Pokazuje mi ona, że nie jesteś botem, a prawdziwym Homo sapiens. A w dodatku wspierasz cały projekt oraz moje morale. Zostaw jeszcze łapkę w górę oraz subskrypcję, aby być na bieżąco i widzimy się w piątek. A teraz czas na autopromocję. Część z Was może nie wiedzieć, ale napisałem własną książkę. Jeżeli interesujesz się rozwojem osobistym lub jesteś na początku swojej drogi w tym temacie, to ta pozycja jest dla Ciebie. Z pomocą Progressus Dux skrócisz sobie drogę o stokroć. Streściłem w niej kilka lat swojego rozwoju w 85 praktycznych rozdziałów wypełnionych konkretami. Darmowe fragmenty już dostępne na stronie internetowej przemekwojcicki.pl lub w linku w opisie. I nie, nie jest to żadne zbieranie danych do newslettera, po prostu wchodzisz w linka i od razu masz całą treść. Nie zbieram żadnych maili, nic z tych rzeczy. Książka została wydana w edycji limitowanej do 100 egzemplarzy. Tak się składa, że robiąc ostatnio porządki, natknąłem się jeszcze na kilka z nich. Także na stronie przemekwojcicki.pl znajdziesz darmowe fragmenty, darmowe rozdziały. Znajdziesz również możliwość zakupienia tej książki właśnie w edycji limitowanej, zostało kilka egzemplarzy oraz w e-booku. Na tejże stronie znajdziesz również transkrypcję podcastów. Więc jeżeli myślisz o zakupie tej książki, to lepiej się śpiesz, ponieważ ilość egzemplarzy jest mocno ograniczona. Miłej lektury i do następnego. Hej!